Cześć, dziś zapraszam na bardzo proste batony twarogowe w czekoladzie, które świetnie sprawdzą się jako dodatek do lunchboxu na drugie śniadanie. Wykorzystałam do tego przepisu twaróg zwykły w kostce, idealnie sprawdzi się tutaj taki wiejski. Starłam skórkę z cytryny, dodaję sok z cytryny, dodaję słodzik, dodaję śmietanę, może być jogurt i dokładnie łączę. Na koniec do masy twarogowej dodaję rozpuszczoną żelatynę. Żelatynę wcześniej zalewam przygotowaną chłodną wodą i gdy napęcznieje w kąpieli wodnej we wrzątku rozpuszczam tak, żeby była płynna. I teraz łączę. Masę przekładam do formy podłużnej wyłożonej papierem do pieczenia i do zamrażalnika lub lodówki, tak żeby masa zastygła. Po tym czasie kroję na dowolnej wielkości batony. Ja podzieliłam na 9 i batony zanurzam w rozpuszczonej czekoladzie. Dobór czekolady według uznania, w zależności od tego, dla kogo batony są przygotowane, czy ma być gorzka, czy mleczna. Bardzo polecam, pożywne, proste i naprawdę bardzo smaczne. Więcej prostych keto i nie tylko keto inspiracji znajdziecie w moich e-bookach. Trwa wciąż promocja na keto i LCHF desery. Link zostawiam w opisie pod filmem. Czekam na komentarze i łapki. Pozdrawiam, pa pa!